T V Podkarpacie kropka P L.
Moi ludzie, statek widmo, każdy już stąd chyba prysnął. Każdy tutaj liczy forsę, moje marzenia topię w gorzkiej.
Oddanie muzyce, odrębność i szczera pasja do rapu, która rozpoczęła się jeszcze w czasach gimnazjalnych. To niektóre elementy charakteryzujące Kamila Sieczkowskiego, znanego na sanockim podwórku pod ksywką SIEKU. Na swoim koncie ma supportowanie wielu mainstreamowych gwiazd, takich jak Góral, Polska Wersja, Pih, Hada, Małolat i Iron. Wszechstronny SIEKU przeciera wraz z przyjaciółmi szlaki nowego gatunku, jakim jest New School. O efektach swojej pracy, które zaprezentuje już niebawem, porozmawialiśmy przed kamerą naszego portalu.
Klip e, Lata jest zapowiedzią mojej epki, e, SIEKU E P Fly, to jest dwa tysiące siedemnaście, także jest to zapowiedź taka dosyć mocna, bo wjeżdżam od razu z klipem. Będzie to sześć tracków, które będą mocno newschoolowe. Klip był kręcony dzięki uprzejmości klubu Panika. Z tej strony pozdrawiam Kamila Mogilanego, który przyczynił się właśnie do pomocy w nagraniu tego klipu. Bardzo Ci dziękuję z tej strony.
Żeby nagrać klip, żeby zaistnieć tutaj na tym rynku lokalnym, na pewno potrzebowałeś dużo czasu, dużo też swojej pracy. Powiedz, jak to wszystko się zaczęło, jak zaczęła się twoja przygoda z rapem i z tym całym środowiskiem.
No to nagrywanie rapu no, gdzieś oscyluje w okolicach jakiegoś gimnazjalnych. Tak można, można tak powiedzieć, że od gimnazjum zacząłem nagrywać z Miśkiem. Gdzieś tam w, w domu nagrywaliśmy na mikrofonie żyłkowym. Wszystko to się tak zaczynało dosyć spontanicznie. Przychodziliśmy, nagrywaliśmy na komputerowym mikrofonie, zgrywaliśmy to na najprostszych programach i tak to do przodu szło. Gdzieś tam po kolei zaliczałem studia różne w Sanoku, które były wtedy bardzo pionierskie. Cela Studio u Konrada, później był Knebel Studio u Maklera, później to przechodziło przez Laboratorium Studio u Piotrka Komskiego i do przodu to wszystko tak szło. Później w międzyczasie powstały kilotony, zaczęliśmy jeździć do studia. No i jestem w tym momencie, w tym miejscu, gdzie jestem i taka, tak wyglądała po części ta droga. To jest obszerny materiał, żeby o tym opowiadać. No ale dużo, dużo czasu minęło, zanim znalazłem się w tym miejscu, gdzie teraz jestem. Co nagrałem? Bardzo dużo luźnych numerów puszczaliśmy na YouTube. W międzyczasie powstawały składy, w których byłem tam członkiem i puszczaliśmy to wszystko praktycznie, co wychodziło. Nie zawsze Mo- musiało to ujrzeć światło dzienne, ale dużo puszczaliśmy takich właśnie singli. Na moim dorobku jest tam na pewno zaznaczyła się na YouTubie epka w SIEKU w swoim stylu. Możecie to sprawdzić, dosyć takie ciemne, mocne brzmienie. Później puściłem jeszcze SIEKU cztery strony E P, to tak gdzieś dwa trzy lata temu było. No i teraz jest, skupiam się na SIEKU E P Fly dwa tysiące siedemnaście. W międzyczasie jakieś klipy, jakiś Hot szesnaście Challenge, gdzieś tam możecie to wszystko posprawdzać. Z Harpim dwa klipy, także pomału się to tak rozwija, no i dwa tysiące siedemnaście następne rzeczy będą nowe.
Mhm. dwa tysiące siedemnaście latam, to jest New School, czyli właśnie do czego nawiązuje, czym się charakteryzuje ten styl, w którym czujesz się najlepiej?
E, powiem Ci tak, że dwa tysiące siedemnaście właśnie SIEKU E P Fly to będzie e, materiał taki new schoolowy, czyli bity trapowe. Mamy teraz takiego chłopaka, który właśnie robi nam takie trapy. Z tej strony pozdrawiam Kotleta, Pyrex Beat, możecie też sprawdzić go. Obiecujący naprawdę producent. Także mamy po prostu dojście teraz do takich e, trapowych bitów. Ja osobiście nie jestem jakimś wyjadaczem. W mojej ekipie jest dużo gości, którzy naprawdę fajnie to robią. Możecie sprawdzić Preambulum Mixtape, który teraz wyszedł od W T K i C do Z. Tam jest naprawdę fajne brzmienie właśnie new schoolowe. Ja idę też w tym kierunku, nie jestem jakimś e, wyjadaczem w tym, ale chcę zrobić taki materiał. Po prostu ja sobie mieszam to, ja jestem takim kompromisem między ulicą a new schoolem, bo ani w jednym, ani w drugim jakoś nie czuję się mega mocny, ale jestem tutaj gdzieś właśnie takim łącznikiem i na takiej właśnie, na takiej zasadzie chcę zrobić tą epkę i nie, nie zaprzeczam, że będę szedł dalej w to, ale na pewno usłyszycie mnie w różnych brzmieniach, bo wachlarz mam spory.
Mhm. Wspomniałeś poza kamerą, że twój gatunek, ten twój styl na pewno bardzo luźny, prawda? Słuchacz co ma otrzymać od Sieka w tym, w tym co nagrywasz?
Wiesz co, generalnie chciałbym trochę pokazać ten rap sanocki z innej strony, bo nie chcę powielać pewnych schematów. Chciałbym dać słuchaczowi też trochę takiego odetchnięcia od tej rzeczywistości, która nie zawsze jest na blokach taka kolorowa i nie chcę powielać tych schematów. Jest tu dużo rapu ulicznego, dużo patriotycznego. Jakby New School w Sanoku jest jeszcze tak bardzo niszowy. Tutaj C do Z przeciera te szlaki z wódką, ja tam gdzieś za nimi idę i chcia-, chcielibyśmy właśnie trochę wprowadzić takiego luzu, zabawy tym rapem i żeby po prostu słuchacza trochę otworzyć na nowy styl, gatunek i myślę, że to jest głównym naszym takim celem, żeby się trochę pobawić tym rapem, żeby nie było smutno.
Mhm. O tym, że jesteś wszechstronnym wykonawcą, świadczą chociażby te dwa duety, które nagrałeś tutaj z Harpim.
Powiedz właśnie, jak czułeś się w nieco innej odsłonie, no i jak się układała właśnie ta współpraca między wami?
No powiem Ci, że z Harpim właśnie zrobiliśmy dwa klipy. Z Patrykiem znamy się jakiś czas, były to dwa numery. Raz ja go zaprosiłem, raz on mnie zaprosił na klip. Harpi ogólnie prezentuje odmienny, odmienny całkiem od, od mojego stylu e, przekaz taki muzyczny, bo on poszedł w stronę taką patriotyczną, robi kibicowski rap, no moim zdaniem robi to tutaj najlepiej. I nasze drogi gdzieś się skrzyżowały, po prostu padł temat, beat. Zapytałem, czy dogra mi się po prostu do numeru, zrobiliśmy później do tego klip, później powstał następny, także z Harpim myślę, że jeszcze coś nagramy i Patryk jest teraz gdzieś tam w Polskę wyjechał, nie ma go tutaj, ale serdecznie cię pozdrawiam, Patryk, i mam nadzieję, że jeszcze coś nagramy.
Mhm. Myślę, że każdy artysta na pewno jest głodny zawsze koncertów, występowania, zwłaszcza przed swoją publicznością. Jak to wygląda w Sanoku, jak ci młodzi artyści, tak jak ty, mogą się tutaj rozwijać i czy Sanok to jest takie dobre miejsce do tego, żeby promować właśnie swoją markę?
No wiesz, o tym głodzie artystycznym można by dużo mówić. Sanok, jak na trzydziestotysięczne miasto ponad, ma tych parę klubów, ale cały czas jakby tutaj Sanok, muzyka hip-hopowa jest bardzo niszowa, wiesz, jakoś utarło się to tak, że te imprezy hip-hopowe nie zawsze są jakby dobrze odbierane, w sensie takim, że mało jest imprez takich w klubach i na pewno jesteśmy głodni tego, bo po to to robimy, żeby pokazywać to ludziom i nie tylko zamykać się w studiu, gdzieś klepać teksty i nagrywać to tylko do szuflady, ale chcielibyśmy właśnie grać te koncerty, wiesz, Sanok jest, jakby powiedzieć ci, nie jest takim miejscem, w którym można by na szeroką skalę to wypłynąć, ponieważ trzeba, jeżeli chcesz coś robić więcej, to trzeba to pchać po prostu w przód, wyjeżdżać gdzieś, robić jakieś supporty po innych miastach, demówki gdzieś słać, ale generalnie to zawsze, wiesz, patriotycznie gramy tutaj supporty, no i chcielibyśmy jak najbardziej grać, ale to już nie zależy często od nas, wiesz, bo gramy tu supporty, jak są imprezy hip-hopowe, a tych imprez hip-hopowych jak dla mnie to jest bardzo mało w tym Sanoku.
Zapytam jeszcze tutaj, bo jesteśmy na rynku. Jest scena na pewno, no potencjał tutaj myślę, że jakiś jest, ale fajnie byłoby go właśnie wykorzystać. Z, z przyjemnością zagrałbyś no, chociażby tutaj na, na sanockim rynku.
Wiesz co, no generalnie to świetnie grać dla swojego miasta, przed, przed swoją jakby publicznością, to jest jakiś zawsze taki bodziec do działania i wiesz, na pewno fajnie by też było tu zagrać nawet na rynku, gdyby taka opcja była, tylko chodzi o to, żeby to wszystko właśnie tak utrzeć trochę w tym Sanoku, żebyśmy się przebili, że są tu kilotony. Jak wiecie, jesteśmy tutaj wiodącą marką i chcielibyśmy Rozpromować ten hip-hop w Sanoku. Zaczynaliśmy też od praktycznie od samej nazwy, pasji i studia. Teraz poszło to wyżej, są fanpage, mamy dużo barwnych postaci, tworzymy klipy, wykładamy na to pieniądze sami. Także myślę, że potencjał jest tu w Sanoku i tylko trzeba dać nam możliwości i będziemy robić swoje.
Mhm. Wspomniałeś o rodzinie, o Kilotonach. Właśnie możesz nazwać chłopaków, tą całą grupę, taką swoją rodziną muzyczną?
Tak, tak, jak najbardziej. Jesteśmy grupą ludzi taką bardzo zżytą ze sobą. Jest to taka jedna wielka rodzina. Nagrywamy wspólnie z pasji ten rap. Także Kilotony to jest jedna wielka paczka, która sobie robi rap. Mamy studio, razem się wszyscy mobilizujemy, robimy różne inicjatywy, jak, świe- jak życzenia świąteczne ostatnio. Także wydaje mi się, że jesteśmy mocno zgraną ekipą, także sprawdzajcie nas na kanale, subskrybujcie.
Kamil, jako Kilotony jesteście wiodącą marką, ale na pewno nie jedyną w Sanoku.
Tak, tak. Jesteśmy tutaj wiodącą marką. Mamy duże, duże zaplecze raperów, tworzymy bardzo dużo muzyki. No jakby nie patrzeć, jak gdyby Kilotony znikły tutaj z Sanoka, ten rap naprawdę miałby, miałby się tutaj cienko. Ale nie jesteśmy, tak jak mówisz, nie jesteśmy tutaj jedyni. Jest tu też ekipa W N S Klika, których serdecznie pozdrawiam.
Rzeczy, ale po to mamy w sobie ducha, by nie wiedzę leczyć.
Tam Bacior, Billy, Murzyn, Kicek, Małas, który miałem właśnie okazję supportować.
Niewiele nas różni, a tak wiele rzeczy dzieli.
Także coś się tutaj dzieje. Na pewno planujemy na dwa tysiące siedemnasty rok współpracę z nimi. Chciałbym na pewno zrobić tam numer z tymi chłopakami. Mamy jakieś takie plany, ale to nie zdradzamy tego dalej. Jeżeli chodzi o dalsze, o więcej szczegółów dotyczących raperów w Sanoku, wiesz, nie ogarniam tego, nie, nie interesuję się na tyle. Staramy się, wiesz, robić to, ro, robić to, co my robimy. Mamy swój skład, swoją ekipę. Współpracujemy właśnie no, tutaj z W N S-ami, tak jak mówiłem.
Mhm. Zapytam jeszcze o to, co nas czeka w tych sześciu numerach, bo tutaj niewiele zdradziłeś. Ty już też, myślę, nie możesz się doczekać tego, żeby no, pokazać światu, co nagrałeś.
Tak, wiecie co, no, e, epka się już pomału zamyka, teksty są popisane, e, część numerów jest nagrana, także tak jak zapowiadałem już tam gdzieś kiedyś na kanale, to będzie mocno taka newschoolowa epka, będzie tu dużo świeżości, będą to lekkie teksty z lekkimi numerami, z, z lekkimi refrenami, przepraszam. E, tak jak mogliście zauważyć w kawałku Latam, jest to dosyć... E, Mogą być też teksty zabawne, będzie to dużo, dużo będzie tutaj luzu, nie będzie tu jakichś ciężkich przekmin. Także w tych sześciu numerach myślę, że dam wam trochę odpocząć, pobawić się i myślę, że gdzieś się odbiją one echem w mieście.
Mhm.
Ta zabawa już mogła być obecna chociażby tutaj w klubie Revolution. Miałeś okazję niedawno zagrać support. Jak ci się podobało? Jak oceniasz sanocką publiczność?
E, tak, graliśmy, graliśmy, e, najpierw grałem z W N S Klika przed e, Góralem, tutaj z tej strony pozdrawiam Małasa, bo supportował ze mną wtedy na scenie. E, później graliśmy przed polską wersją jako już Kilotony i no publiczność sanocka, no super, klub był, klub pękał w szwach, było fajnie. E, akustycznie no w miarę, bo tam nie zawsze jest, te kluby są po prostu e, takie dyskotekowe, jak ja to nazywam, przystosowane sprzętowo czy właśnie akustycznie, ale bardzo fajnie, wiesz, my nie możemy tu narzekać, bierzemy to, co jest, nagrywamy, chcemy się tutaj pokazywać, żeby promować swoją markę, muzykę i mam bardzo dobre wspomnienia z tych supportów.
Mhm. Przed nami rok dwa tysiące siedemnasty, no i kolejne plany, kolejne marzenia twoje. Jakie są te największe do zrealizowania?
Wiesz, dwa tysiące siedemnasty planujemy kolejny mixtape Kilotony. Ja planuję po E P SIEKU Fly dwa tysiące siedemnaście zrobić kolejną jakąś solową płytę. Myślę, żeby zrobić płytę, która będzie miała więcej tracków niż sześć, nie będzie już to epka. Mam teraz właśnie dobry kontakt z e, chłopakiem od bitów, z Kotletem. Myślę, że będziemy współpracować dalej i poskładamy jakieś bity na większy materiał. Planujemy się rozwijać, wiesz, dwa tysiące siedemnaście, żeby każdy u nas w ekipie e, o, owocnie e, realizował swoje materiały i żebyśmy się pchali dalej z tym rapem, bo na razie przecieramy te szlaki tutaj. Kiedyś to inaczej wyglądało, kiedyś był sanocki rap, kiedyś e, było więcej ekip, było dużo solowych artystów. Teraz to jakoś tak, wiesz, wszystko podumarło, gdzieś tam każdy porozjeżdżał się, porobił swoje, a my przeciera-, przecieramy na nowo te szlaki, także dużo pracy na pewno przed nami. No i myślę, że dużo rapu będziecie, dostaniecie od nas, także będzie dobrze na pewno.
Ambitnie bardzo podchodzisz do tematu. Ta praca chyba cię raczej nie straszy, jeśli chodzi o, o to, co musisz jeszcze właśnie włożyć od siebie, żeby kolejne fajne rzeczy powstawały.
Nie, wiesz, na pewno mnie nie straszy. Ja bardzo, bardzo, bardzo lubię to, co robię i wiesz, to jest dla mnie taka pasja. Muzyka zawsze gdzieś tam towarzyszyła mi w życiu i będzie towarzyszyć pewnie do końca. I kolejne plany to tak naprawdę są jakby takie moje cele, do których dążę. Tutaj sobie wyznaczam, robię płytę, robię następny klip, coś i napędza mnie to, wiesz, bo mam o tyle fajnych przyjaciół w ekipie, że się nakręcamy do tego i nie ma tu, że naciska jeden na drugiego w taki sposób, że zniechęca go, także wiesz, to jest pasja, to jest muzyka, piszemy teksty, robimy to wszystko i Efekty będą niedługo.
Muzyka to nie tylko to, co słyszymy, ale również muzykę możemy widzieć. Ty to potwierdzasz, nagrywasz klipy, no i bardzo fajnie to wygląda profesjonalnie. Powiedz, z kim współpracujesz przy realizacji, no i jak to właśnie robicie?
No, jeżeli chodzi o klipy nasze, to współpracujemy tutaj z Aptly Video. Pozdrawiam Cię, Kuba. E, współpracujemy też z Hubertem Pasztorem z Drop Design. Także dwóch gości odpowiedzialnych za klipy w Sanoku, jak dla nas, którzy, z którymi współpracowaliśmy i będziemy współpracować dalej. No, jak wiesz, e, możesz zauważyć w internecie, e, połączenie wizji i fonii daje więcej korzyści i bardziej dociera do ludzi przez YouTube. Wydaje mi się, że właśnie w dzisiejszych czasach bez wideo, bez nagrywania ujęć, one-shotów, klipów, to wszystko traci gdzieś, wiesz, bo przepada to w morzu tych M P trzy, które są gdzieś tam tylko z okładką czy z napisem. Nie zabiera to też oczywiście skilla temu, że rzucisz sobie numer em, na YouTube z samą okładką, ale w dzisiejszych czasach e, wizja jest bardzo potrzebna i chcąc e, zaistnieć, pokazywać to dalej, rozwijać się, jest to naturalna kolej rzeczy. Przy, przy moim przypadku przechodzenie z M P trzy do właśnie klipów. Klipy są, klipy są i będą właśnie takim wyznacznikiem tego, że nadchodzi płyta, jest to bardzo dobra promocja dla raperów. Także klipy będą na pewno jeszcze gościły w Kilotonach i będzie dużo tego od nas, także sprawdzajcie to.
Jak ty się czujesz właśnie przed kamerą i czy sprawia ci to frajdę?
Wiesz co, wydaje mi się, że jak najbardziej, bo jest to sama realizacja klipu tych trzech, czterech minut, na przykład ostatnio jak kręciliśmy SIEKU Latam w Panice, to poświęciliśmy na to cały dzień, naprawdę dużo, dużo pracy włożyliśmy w to. Yy, może na klipie widać mnie i kilka osób, ale tak naprawdę była tam masa ludzi, która współpracowała z nami, także to jest naprawdę ogrom pracy, ale który daje niesamowity efekt i dużo frajdy nam jako raperom, że możemy to swoją, to co chcemy przekazać w tekście, unaocznić wam w pewien sposób, przekazać wam właśnie taką wizję tego, co tworzymy. I często pomysły na klipy to jest właśnie zarys mój, jak i osoby, która kręci. Gdzieś tam spotykamy się, rozmawiamy, tak było w przypadku ostatniego klipu z Kubą. Dużo rozmawialiśmy, jak to będzie wyglądać. Finalnie i tak parę scen zmieniliśmy, także powstawało też dużo rzeczy spontanicznie. I tak to właśnie wygląda, że spotykamy się, rozmawiamy i tworzymy. I wydaje mi się, że to jest właśnie najlepsze w to, że możemy unaocznić wam to, jak to wygląda. I możecie zobaczyć, że nie tylko gdzieś tam w telewizji globalnie możecie zobaczyć celebrytów, ale Tak jak nas, możecie zobaczyć nas, po prostu ludzi z Sanoka, chłopaków, którzy tworzą sobie rap. Tak samo w klipach i my to wydajemy na to mały budżet, bo to nie są klipy za dziesięć dwadzieścia tysięcy, jak robią to wielcy mainstreamowi raperzy, ale po prostu za kilkanaście e, stówek e, robimy te klipy i tak to wygląda, także możecie niedługo zobaczyć więcej od nas.
Wspominałeś we wcześniejszych wywiadach, że raczej nie szukasz osoby, którą byś się tam głównie właśnie inspirował, szukasz własnego swojego stylu, własnego ja, natomiast może zapytam inaczej, kogo słuchasz na co dzień, która muzyka jest ci właśnie najbliższa?
Wiesz co, e, tak jak e, właśnie tutaj mówisz, e, opowiadałem o tym, że nie inspiruję się nikim, bo mój styl jest takim moim stylem wypracowanym. Jestem tam mieszanką różnych rzeczy, którymi gdzieś tam nasiąkłem. Słucham, wiesz, słucham amerykańskiego rapu, sprawdzam też polską scenę. Nie chcę, wiesz, rzucać tutaj ksywkami. Jest dużo czołowych takich raperów polskich, z którymi e, gdzieś tam zawsze, który, których gdzieś tam zawsze słucham i sprawdzam te ich najnowsze płyty. Pisząc ogólnie materiał, e, składając epkę, pisząc moje numery, staram się nie siedzieć w polskim rapie, bo wiesz, nasiąkasz gdzieś to tym. Chciałbym właśnie, często odcinam się zupełnie od tej muzyki, chcąc stworzyć coś swojego, bo wydaje mi się, że to jest wtedy najbardziej moje, dając taki coś z siebie, bo mimo wszystko nasiąkasz tym, że słuchając czegoś w radio, czy y, słuchając czegoś z YouTube'a, y, później się gdzieś te schematy powielają, a ja tego nie chcę robić, wiesz, odcinam się, nawet słucham wtedy tylko amerykańskiego rapu i tak to wygląda po części. Ze swojej strony chciałem życzyć wszystkiego najlepszego w dwa tysiące siedemnastym roku dla wszystkich widzów portalu esanok kropka p l, jak i dla wszystkich słuchaczy sanockiego rapu od Kilotony Banda. Pozdrawiam.
Dobre słowo. Jesteśmy zbyt mali, by zrozumieć wielkie rzeczy, ale po to mamy w sobie ducha, by niewiedzę leczyć. Niewiele nas różni, a tak wiele rzeczy dzieli. Nie rozumiem świata, ale ja chcę go zmienić.
T V Podkarpacie kropka P L.